Witam serdecznie wszystkich hodowców. Rodzinne Święto Hodowców Gołębi Pocztowych to niezwykłe wydarzenie charytatywne, gdzie chcemy zebrać jak najwięcej pieniążków dla potrzebujących dzieci podopiecznych Fundacji Ludzki Gest Jakuba Błaszczykowskiego. szesnastego listopada w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym przy ulicy Wrocławskiej w Opolu będzie miało miejsce to wydarzenie. Przygotowujemy cegiełki jako bilety wstępu na to wydarzenie w kwocie dwudziestu pięciu złotych. Chcę jednak Was bardzo zachęcić do tego, by w miarę możliwości nabyć sobie jak najwięcej tych cegiełek, bo każda z nich będzie brała udział w loterii fantowej, w losowaniu. Taka cegiełka składać się będzie z dwóch części. Na każdej z tych części będzie konkretny ten sam numer. Druga część wędruje do tak zwanej maszyny losującej, czy do jakiegoś pojemnika. I tak jak też bywało na tych poprzednich naszych świętach hodowców gołębi, tak i tu przygotowaliśmy naprawdę bardzo atrakcyjne gadżety do losowania. Główną nagrodą będzie tym razem samochód Kia Sorento. I dlatego zachęcam, zapraszam do tego, by tych cegiełek nabywać jak najwięcej. Owszem, dla tych, którzy przyjadą całymi rodzinami i na tym nam bardzo zależy, dla dzieci do lat sześciu wstęp będzie oczywiście wolny. Dla dzieci też przygotowaliśmy mnóstwo różnych atrakcji. Pewnie też będzie taka mini loteria, ale tak jak powiedziałem, dzieci do lat sześciu mogą wejść za darmo na naszą imprezę, oczywiście pod okiem czy opieką dorosłych. dwadzieścia pięć złotych cegiełka i wszystkie pieniążki zebrane w ramach naszego święta, każda złotówka będą przeznaczone dla dzieci podopiecznych Fundacji Ludzki Gest, dlatego zapraszam, zachęcam. Te cegiełki będzie można nabyć przed samym wydarzeniem. Będzie też możliwość nabycia drogą internetową. Podamy odpowiednią stronę, gdzie można będzie je nabyć. Także będzie je można zamówić telefonicznie. O szczegółach będziemy informować, jak to można zrobić. dwadzieścia pięć złotych, jedna cegiełka na rodzinne święto hodowców gołębi pocztowych w Opolu szesnastego listopada.